No i witajcie, drodzy hodowcy, hodowczynie. Myślę, nagram taki filmik troszeczkę. Dawno nie odzywałem się. Za bardzo nie ma i po co i na co. Życie płynie. Tak jak u każdego. Ale od czasu do czasu nie zaszkodzi wrzucić tam coś. 30 chyba jeszcze tam 6 czy ile ich jest. Jeszcze jest. Ten bakcyl niech będzie, no. Czy został czasem, o tak przy niedzieli, jak dziś. Wypuścić, popatrzeć. Życie płynie. Powoli. Tak jak było, tak jest. Cholerny luz jest teraz, bo miałem tutaj 60 chyba 4. Mi zostało i młodych tak poleciało, także moment i 90 się narobiło z powrotem. Chciałem ich wywieźć gdzieś połowę jeszcze, żeby zmniejszyć, tak zostawić 20-30. Aby tam coś tam, coś tam, ale nagle nie wiem, tu trochę koty mi się wcholerzyli, bo wiadomo, bez nadzoru to tak to jest. I jednego, nie wiem, jednej doby jakoś kiedyś tam się oglądam, patrzę, o połowę mniej. Takie ostatko jak teraz jest, to o połowę było więcej. I to fajne takie te z Budapeszty, takie na ciemnych tych wiankach. I samiec sporo mi pognyło, ale ja czuję, że to ktoś przyczynił się, bo oni tak niby mają te multiwitaminy, ale lubili po garażach chodzić. Ktoś chyba garaż zamknął i wywiózł, bo to niemożliwe, żeby koty przestraszyły, to oni by na bloku siedziały, a że niemożliwe, żeby poszły, bo tej młodej dużo było takich, na raz 30 parę, niemożliwe, że tak. Ale mówi się trudno, marzenia się spełniają, zostało tyle, ile chciałem i też dobrze. I też dobrze, o bakcyl taki jest, niech będzie, życie trwa, nie narzekam. Jakoś powoli się żyje, nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Nie poddawać się, można żyć. Ale tak żyjemy powoli. No.
Obiecałem tutaj pozdrowić kolegę, teraz imienia i nazwiska nie przypomnę, bo wiadomo, tu nie, tego nie jestem przygotowany na tyle, bo tak ze spontana nagrywam. Pozdrowić kolegę, który 500 suba dał. Także pozdrawiam cię, kolego, wiesz, jak oglądasz to wiesz, że to do ciebie się tyczy. No i oczywiście was wszystkich, kochani, którzy tam nagrywacie. Tak, tam oglądam dalej sporadycznie, ale oglądam. Oglądam te wasze poczynania tam. Ja. Maniek tam z Kujaw. Trzymaj się też. Fajnie chodzą, chociaż myślałem, że te bociany to za bardzo nie tego, to takie oporne cholerstwo, ale coś tam lata. Coś tam lata i fajnie, no. I także tam i tych innych też się ogląda. Już nie tak jak kiedyś, bo trochę ten... No trzeba trochę wziąć się za siebie. Ci, co oglądają, to wiedzą, jak jest. Jak to jest w życiu. Znają mnie z filmów. I też trzeba na nowo życie układać, to także gołąbki schodzą na drugi plan. Ale jeszcze są. Miałem już to zaraz nagrać, jak wyląduję w gołębniku, pokazać, co tam jeszcze zostało. No ale pół godziny chodzą. Myślę, wrzucę, odezwę się znów, żeby to wiadomo. Zaraz dłuższy czas się nie odzywać to. No tak, no a tutaj, no cóż, tak jak było kiedyś, taki jest krajobraz. Dla tych, którzy tam jeden odcinek przegapili, to tak jak mówiłem, już można tu zaśpiewać taką piosenkę, czy pani puszcza się ta podoba. Taka mała puszcza. Tak żyjemy dalej. Tak jak było, tak jest. Czyż to nie piękne? 7:15 puszczone. Zostało to, co zostało.
Tak jak zostawiłem te trzy rasy, tak i są, no. <coughs> To nie patrzcie na to, to koronawirus. Srebrniak. Ciekawa rasa, muszę wam przyznać, że oni jak chodzą po ziemi, chodzą koło nogi, oni człowieka w ogóle się nie boją. I żeby nie srebrniak, to Budapesztów by nie miał. To jest prawda. A oni wszystkim kierują, wszystkim rządzą. O, to jeszcze ta na białym ogonie, co była kiedyś tam. Jest. Jest. Jeszcze się uchowała. No i tutaj tak Budapeszt, Tipler. Te trzy rasy. O, tu z młodych. Trzy sztuki młodych tylko zostało mi. Miałem piękne młode, to trochę kot wydusił, resztę poginęła. Nie wiem właśnie, ale reszta nieważne. Nie ma to nie ma, bo i tak nie chodziło tylko, żeby być na takiej ilości, jakie są. No, nie ma co tam za dużo poświęcać się dla hobby, bo życie jest ważniejsze. Trzeba żyć. Trzeba żyć. O, basen za darmo. Wodę mają, ale korzystają z basenu. Także wybaczcie dzisiaj, kochani, że film bez muzyki, bo po wczorajszym grillu głowa pęka w szwach. Coś na spokojnie.
Także pozdrawiam was, kochani, wszystkich, naprawdę wszystkich. Nie będę wyliczał, bo to nie sposób. Nie sposób was wszystkich wyliczyć, ale wszystkich przede wszystkim subskrybentów, bo to tak jak piosenkarze śpiewają dla ludzi, tak my nagrywamy filmiki, no może nagrywamy, bo inni chcą oglądać, ale te subskrypcje to zobowiązują też, no fajnie, że ktoś to ogląda, ktoś chce, ktoś lubi. Także subskrybentów przede wszystkim. No i wszystkich hodowców, hodowczynie. Nie ma co tu cudować, bo to żadne, to nie jakiś tam film pod tytułem Potop, może więcej konopielka, ale jak się nagrało jeden, to się już nagrywa chyba, nie wiem już który, 30, któryś czy który, nie, już nie pamiętam. A już prawie 600. Ostatnio zaglądałem. To myślę, nagram. Nagram, niech tam sobie każdy zobaczy co i jak. To u mnie nic ciekawego nie ma. Więcej takie z życia wzięte. Trudne sprawy albo dlaczego ja. Także życzę miłej niedzieli i zdrówka wszystkim. Bo wszystko jest fajne, wszystko jest piękne, ale jak jest zdrowie, resztę można znaleźć. Uwierzcie mi, resztę można znaleźć. Pomimo, że życie rzuca kłody pod nogi, ale jak nie poddawamy się, nie poddajemy się, to idzie żyć. No. Miłej niedzieli. Trzymajcie się, miłego oglądania.